Dzień dobry. Dzisiaj testujemy Mitsubishi Outlandera P H E V. Auto hybrydowe. Mamy tutaj dwa cztery silnik benzynowy i dwa silniki elektryczne. Jeden przy przedniej osi, drugi przy tylnej. Zapraszam na test. Tutaj mamy klapkę do ładowania. Gniazdko, z którego możemy ładować się w domu, i gniazdko do szybkiego ładowania. Na prądzie przejedziemy około pięćdziesiąt kilometrów. Outlander P H E V. Całkiem spory S U V. Jeździmy tutaj na prądzie i jest to naprawdę fajne, ponieważ możemy poruszać się bezszelestnie, bezemisyjnie i dynamicznie. Pod maską mamy ponad dwieście koni, dokładnie dwieście dwadzieścia cztery. Jest to wystar- więcej niż wystarczająco do dynamicznego przemieszczania się tym sporym autem. Do tego jest ono dość duże, rodzinne, bez problemu tutaj się pomieścimy. Fajną sprawą jest szyberdach. Kochają go zwłaszcza dzieci. Wnętrze Outlandera jest zrobione typowo po japońsku. Prosto, czytelnie. Nawet zegary mamy tutaj w zasadzie tradycyjne, ze wskazówkami, a nie wyświetlacz. W środku fajne są te wstawki. Tutaj, ta na kokpicie. Wygląda to naprawdę dobrze i wielu osobom się podoba. Wygodne są też fotele. Tutaj w najbogatszej wersji Intense Plus jest to tapicerowana skóra. Tak jak mówiłem, zegary mamy w zasadzie analogowe. Niemniej jednak są one bardzo czytelne. Prawy to prędkościomierz, lewy natomiast pokazuje to, co w danej chwili dzieje się z systemem, czyli czy ładujemy baterię, czy ją wykorzystujemy, czy też to niebieskie pole, czy silnik elek- spalinowy ładuje lub wspomaga w tej chwili yy, silniki elektryczne.
Natomiast środkowy wyświetlacz to typowy komputer pokładowy. Tryby jazdy z napędem na cztery jest do wyboru Snow, Lock, czyli zblokowany, i Normal. Zasadniczo na co dzień auto jeździ w trybie Normal i to w zupełności wystarcza. Fajną sprawą jest system kamer trzysta sześćdziesiąt. Mamy tutaj podgląd z tylnej kamery, a także na tym ekranie widok tego, co otacza auto. Oprócz tego możemy sobie to wywołać widok tym oto przyciskiem.
Subskrybujcie, widzowie!
Możemy też wybrać, czy auto ma jechać na prądzie. Do tego mamy tutaj przycisk E V, a także dwa tryby: Save, Save oszczędzający akumulator i Charge, ładujący go. Ja w tej chwili jadę na Charge, ponieważ baterii jest troszkę mniej niż połowa i chcę doładować. Zresztą, jeśli bateria się kończy, auto samoczynnie przechodzi właśnie na ten tryb i silnik spalinowy, ten właśnie benzyniak dwa cztery pod maską, doładowuje akumulator. Napęd domyślnie przekazywany na koła jest z dwóch silników elektrycznych. Jeden jest przy przedniej osi, drugi przy tylnej. W zależności od aktualnych potrzeb pracuje jeden lub drugi, albo oba naraz, a czasem nawet spalinowy, który wspomaga je. Dzieje się tak zazwyczaj w zakresie wyższych prędkości autostradowych. Jest to o tyle ciekawe, bo zazwyczaj w pojazdach hybrydowych silnik spalinowy pracuje non-stop, a elektryczny tylko się dołącza. Tutaj jest to nieco odwrócone i sprawdza się całkiem nieźle. Na tym ekranie widzimy przepływ energii. W tej chwili silnik spalinowy ładuje baterię. Tutaj mamy bieżące dane dotyczące energii, czyli czy ładujemy, czy odzyskujemy, ile, a także zużycie paliwa. Tutaj mamy wykres zużycia paliwa, zużycie prądu, zużycie paliwa, a także zasilanie. W tej chwili jedziemy w domyślnym trybie, w którym porusza się Outlander P H E V, czyli z wykorzystaniem silnika elektrycznego, jednego i drugiego, zasilanego z baterii.
Odzyskuje on energię układ w każdej możliwej chwili. Hamowanie, jazda luzem, w każdej tej sytuacji energia z kół zasila akumulator. W tej chwili mamy zasięg elektryczny dwadzieścia siedem kilometrów, zasięg łączny to trzysta sześćdziesiąt pięć. Do spokojnego poruszania się w zupełności to wystarcza i nigdy nie czujemy braku mocy. Oczywiście Outlander nie jest autem, które nie wiadomo jak lubi zakręty. Raczej pojazd do spokojnego poruszania się i przemieszczania z rodziną. W tym charakterze sprawdza się idealnie. Duża przestrzeń, ładowność, pakowność, tak, bo mimo iż pod podłogą mamy układ baterii, funkcjonalność nie ucierp-, nie ucierpiała. W drugim rzędzie z tyłu dal-, dalej jest płaska podłoga, a i bagażnik jest tylko minimalnie mniejszy. Fajną sprawą jest regulowany kąt pochylenia tylnej kanapy, co może być przydatne podczas dłuższych podróży. Obserwację tego, co dzieje się wokół auta, ułatwiają duże lusterka. Dzięki temu, o, nawet tak jak w tej chwili, łatwo zauważyć motocyklistę. Mało tego, ostrzega o tym układ monitorowania martwego pola. Także wyjazd z ciasnego miejsca parkingowego jest ułatwiony dzięki monitorowaniu ruchu poprzecznego. Niby drobiazg, ale ułatwia codzienne życie. Ładując baterię za pomocą silnika spalinowego, naładujemy baterię do zasięgu maksymalnie około trzydziestu pięciu kilometrów. Tak właśnie przed chwilką się stało i auto samoczynnie przełączyło się na tryb normal. Wynika z tego, że stuprocentowe naładowanie baterii możliwe jest tylko z ładowarki. Za pomocą dźwigienek przy kierownicy możemy przejąć kontrolę nad poziomem odzysku energii. I tutaj ciekawostka. Dźwigienka opisana jako plus służy do zmniejszenia tego, tej siły odzysku. Natomiast ta opisana jako minus zwiększa. Outlander dysponuje też trybem sport. Co to daje? Auto chętniej wykorzystuje silnik benzynowy i ma naprawdę niesamowitego kopa. Utwardza się oprócz tego układ kierowniczy i w końcu dla kogoś, kto lubi dynamicznie jeździć, działa on tak, jak powinien, jego zdaniem. W tym wypadku nie jest to już leniwy cruiser, tylko taka wyścigówka, ale oczywiście z uwzględnieniem rozmiarów i masy.
Outlander nigdy nie chciał być sportowcem. To raczej taka komfortowa limuzyna terenowa. W tej roli czuje się świetnie i dobrze się z niej wywiązuje. Zwłaszcza że zawieszenie zestrojono też raczej z myślą o komforcie. Owszem, można zauważyć pewną twardość, ale nie jest to sportowa twardość. Zresztą wpisuje się w to również ten styl i charakter auta układ kierowniczy. Niby jest wystarczająco precyzyjny. Fajnie się tym autem manewruje. Jednak o mega precyzyjnej informacji zwrotnej z kół zapomnijmy.